Dobrze, misiu. A misiu?
Co?
A pamiętasz, jak chciałam, żebyś mi dał 10 zł i mi dałeś?
No i co?
Bo ja już kupiłam wejściówki.
W Netto codziennie mamy najniższe ceny. Tylko teraz kawa mielona Jacobs Kronung 500 gramów 12,79. Smakowita z masłem 500 gramów 2,29. Po prostu Netto. Więcej za mniej.
W klubie Heja specjalnie dla Państwa. Popcorn w Cinema City. Zniżki na ciuchy w Top Secret. Jogurka w KFC. SMS głosowy. Nasz Heja Klub to wesoła zabawa w miłym gronie.
Heja.
Bardzo mocno zbite ceny.
Heja.
Na zawsze.
Każdy próbuje obniżyć tę wajchę, sam też próbowałem. A może Bogdan z osiedlowego klubu Spartakus. Dawaj Bogdan, dawaj. Ech, prosimy pana Włodzimierza. Widok imponujący, ale... No niestety. O, następny zawodnik. Heja banana. Masz ją, bierz ją. Dziękujemy. Na szczęście 7 lutego zrobi to wielka łapa.
And I want to say it again. I will never, ever, ever give it back.
Nie, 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 nie oddam. Nie oddam.
No, dawaj.
Nie.
No, dawaj.
Nie oddam.
Czy kierujesz się sercem, czy rozumem, nie oddasz pakietów telewizyjnych TP, które teraz możesz wziąć na próbę i oglądać nawet do 6 miesięcy za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Nie chcę z szynką!
A ja chcę samą bułkę! A ja chleb z masłem.
Przestańcie grymasić. Człowiek wstaje o 17. Jeszcze było widno, żeby kupić na śniadanie świeże bułeczki, aby tylko marudzić darmo zjady.
No ładnie. Zapłaciłaś za prąd?
Każdy kuma.
Kom, kom.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Cześć.
Teraz Jogobella Owocowa Wyspa za złotówkę. Żabka. Bliżej ciebie.
Hej, ja jestem Lisiu.
A ja Krzysiek.
Ja Czoklet HD.
Ja Link YT.
Jestem R1000
234 petalitry.
A ja Misiek.
Ja to Karol TV2.
A ja Wikkot 2020.
Jestem NELKTV. Ja to Pikachu. Ja to Telewizja 12.
A ja Kotlesia.
A ja jestem H.
Ja jestem Mar. Television.
A ja WOLFIK.
Shad 3W to Pravda ZLSU, Shizika Edu 14K to Debile.
Nitrost, zgadzam się z tobą.